Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raidera i w dzisiejszym odcinku robimy dalej fabułkę, mamy tam jakiegoś...
Co to było?
Ale załatwiłem to. Dobra, cyk, skok. E, dalej nie możemy się cofnąć do innych lokacji niestety, ale nie ma tego złego. Jeden posąg ominęliśmy niestety. Ale jest okej. Bo i tak nie gramy pod y, osiągnięcia, a pod, y, pod fabułkę. I dobra, teraz tak, łuk. Łuk, powiedziałem, dzięki. I teraz broń wyjmiemy. Witam. Oj, miałem amunicję, ale dobra.
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam?
Jestem sam. Nic ci nie jest?
Laro, czego oni ode mnie chcą? Rytuał ognia? Co to ma kurwa być?
Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd.
Proszę, proszę, pomóż mi, Laro.
Obiecuję. Obiecuję ci sam.
Hej! Zabrała twoje
O nie!
Sam!
Sam! Proszę nie!
Zostawcie ją, sukinsyny! Nie zbliżajcie się! Cholera. Okej.
Dobra, e, a tu nic nie ma. Właśnie jest coś, widzisz, kurczę. Amunicja. Jeszcze jakiś syf. A bo tu jest rozbity samolot, kurczę. I tutaj pewnie rzeczy jest w bród. O, jakieś kule. O, tu dziennik mamy. O, i w końcu lokację. O kurczę, ale chcę to.
Skarbie, nawet nie wiem, od czego zacząć, więc powiem to wprost. Alicja jest twoja. Być może zdawałeś sobie z tego sprawę od samego początku, ale ponieważ znowu zaciągnęłam się na Endurance, nie mogę dłużej ukrywać przed tobą prawdy.
Musisz zrozumieć, że nigdy nie chciałam usunąć cię z jej życia. Ale znam cię, Roth. Wiem, jak żyjesz i czego pragniesz. Nie mógłbyś osiąść w jednym miejscu i wychowywać dziecka. Może wszystko popsułam. Może powinnam była pozwolić, żebyś sam dokonał wyboru. Dokonałam go jednak za ciebie, uważałam, że tak będzie najlepiej. Po ekspedycji, kiedy przyjdzie odpowiedni moment, porozmawiajmy o przyszłości. Poświęć chwilę i zastanów się, czego chcesz, dobra?
Dobra, niezła akcja. Ale wybornie, skoro możemy sobie ten teraz podróżować. Więc ja, moi drodzy, zrobię tutaj cięcie, poprzeszukuję wszystko, wszyściuteńko. Eee, pozbieram śruby, pootwieram skrzynki ważne i mniej ważne. O proszę, coś tutaj mamy. Kurde, skocz. I ten, i no zrobię te wam cięcie i się spotkamy już e, po, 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 po przerwie. Jak będą jakieś notatki, to oczywiście będę nagrywać. Także byrwy.
Łopian. Korzenia używano w Kanpo do leczenia zapaleń.
Po dwóch tygodniach zaszczycono mnie w końcu audiencją u jej wysokości Himiko z Yamatai. Muszę wyznać, iż różni się ona od wszystkich kobiet, jakie dotąd spotkałem. Piękna, lecz nieprzenikniona. Rzekłbym, że wyrachowana. Otacza się swoimi kapłankami słońca, nie ma przy niej mężczyzn z wyjątkiem generała jej armii. Kiedy spotkałem się z nią, zdałem sobie sprawę, że jest zupełnie inna niż się wydaje. Mój pan przysłał mnie tu, bym ją szpiegował, bym ocenił siłę jej wojsk, ale teraz czuję, że to ona ocenia mnie. Możliwe, że mój pan nie docenił zagrożenia ze strony Yamatai. Choć nie jestem w stanie oszacować prawdziwej potęgi jej burzowej gwardii, ogarnia mnie przekonanie, iż ze Słoneczną Królową nie należy igrać.
Niczego mi już nie brakuje. Jako kapłanka Słonecznej Królowej stoję wyżej niż ktokolwiek inny na jej dworze. Pobieram nauki języków, etykiety, historii, sztuki wojny, wszystkiego, czego potrzeba, by rządzić. A królowa jest dla mnie jak matka. Ciepła, troskliwa, kochająca. W tym wszystkim pobrzmiewa jednak fałsz, jakbym grała w jakimś przedstawieniu. Kiedy rozmawiam z innymi kapłankami, wyczuwam ich niepokój. Niektóre z nich czują to, co ja, być może nawet wszystkie. Ale dlaczego? Czym jest to, co budzi w nas taki strach?
Amerykańscy żołnierze na pewno nigdy by ich nie porzucili. Nie sądzę, żeby uszli stąd z życiem.
Moja królowo, stoję opromieniony twym światłem i przysięgam ci wierność i posłuszeństwo. Jako twój pierwszy burzowy gwardzista i generał twoich wojsk będę ci służył oraz bronił ziemi Yamatai, a także twego ludu. Będę stał u twego boku do końca swych dni, opuszczając swój posterunek jedynie na twój rozkaz. Jeżeli cię kiedykolwiek zawiodę, nie będę już godzien żyć. Moje serce bije na twój rozkaz. Oddycham dla twego kaprysu. Od tej chwili jestem winien posłuszeństwo tylko tobie.
Dzisiaj jestem Hoshi, córką Hiro i Kokoro. Jutro będę Hoshi, córką Słońca. Królowa przemówiła i to ja otrzymałam szaty. Każda dziewczyna w każdej wiosce marzy o tym zaszczycie. Matka ciągle płacze, a ojciec promienieje z dumy. Nigdy nie widziałam, żeby tak dużo się uśmiechał. Ten największy z honorów wyniesie moją rodzinę na szczyty społeczeństwa Yamatai. Już do końca naszych dni niczego nam nie zabraknie. A pewnego dnia Słoneczna Królowa może mnie nawet wybrać na swoją następczynię. A jednak nie mogę kłamać. Na początku odpychałam te uczucia, sądząc, że to nerwy. Ogarnia mnie jednak coraz większe zdenerwowanie. Nie mogłam odrzucić wezwania, to zniszczyłoby moją rodzinę. Ale boję się mojej królowej.